Witam, kochani, bardzo serdecznie. Sunlight Tarot, tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj, moi drodzy, horoskop na styczeń. Oczywiście karty Tarota i talia życiowe cele. Także zobaczymy, jakie są cele na styczeń dla barana za moment. Także zaczynamy <clears throat> karty Tarota. Jaki to będzie miesiąc? Bardzo duża talia. Zobaczymy, jak będzie z tym tasowaniem, ale przepiękna talia. Druid of Tarot. Także tutaj druidzka talia, moi drodzy. Ja już mam w posiadaniu kilka lat, ale tak naprawdę gdzieś była ukryta, schowana. Piękna talia, ale bardzo olbrzymie karty. Dobrze, jaki to będzie miesiąc dla barana, moi kochani? Jaki to będzie miesiąc? Tutaj, moi kochani, na pewno jest dużo zastanawiania się, rozmyślań. Będzie na początku miesiąca może kilka dni wolnych dla barana. Nie będziecie może mieli tak do końca planów sprecyzowanych na początek roku. Może będziecie rozmyślać dopiero i przygotowywać się do całego roku. Tutaj też czeka Was wspólna podróż, ale moi drodzy, też nie obejdzie się bez jakiegoś lęku, strachu. Może być też problem ze snem, ale myślę, że chcecie odejść, chcecie odbyć jakąś podróż. Dla niektórych podróż realna, a dla niektórych podróż, moi drodzy, taka mentalna. Chcecie na pewno zostawić przeszłość za sobą, ale będzie to bardzo trudne, bo tutaj jest dużo strachu, obaw, oczekiwania na zmiany i te zmiany myślę, że nastąpią, ale jest dużo obaw. No dobrze, kochani, taka bardzo ciekawa prognoza. Co w pracy? Co w pracy u barana? W pracy trochę konfliktów. No i oczywiście, moi drodzy, ja myślę, że tutaj w pracy będzie dużo zadań. Jeśli się martwicie, czy będzie przedłużona umowa, to mogę powiedzieć, moi drodzy, że tak, ta umowa będzie przedłużona. Na początku miesiąca będzie konfliktowo, może być taka walka, może być też troszkę takich no, plotek, jakiejś rywalizacji, konkurencji, ale tutaj nie musicie się tak strasznie martwić, dlatego że też czeka Was jakaś ważna rozmowa w tej pracy, która da Wam albo kolejną umowę, przedłużenie, albo też jakiś dokument, który podpiszecie i możliwe, że to będzie związane z podwyżką albo jakąkolwiek niespodzianką, miłą niespodzianką. Także czeka Was w tej pracy uśmiech losu, może coś tak naprawdę to szefostwo czy tam menadżer przygotuje dla Was jakiś miły prezent, niespodziankę. Może to będzie forma podwyżki, może to będzie forma prezentu, ale tutaj na pewno będzie radość. Początek będzie trudny w tej pracy, bo będzie dużo się działo. I też mogą być osoby jakieś takie, no, niemiłe, mogą być jakieś sprzeczki, zwady, ale tak jak powiedziałam, tutaj koniec miesiąca przyniesie no, jakieś rozwiązanie ciekawsze i, moi drodzy, spełnienie. Też może ktoś powrócić do waszej pracy, kto kiedyś odszedł na przykład. Co w finansach u barana? Finanse, moi drodzy, w oczekiwaniu, bardzo dużo przemyśleń, robicie taki rachunek sumienia od początku stycznia, co się udało zrobić. Tutaj na pewno będą obawy w tych finansach, ale wy się nie martwcie, bo wy jesteście zabezpieczeni w postaci materialnej na ten miesiąc i w ogóle na ten rok, można powiedzieć, bo tutaj jest, moi drodzy, dom, rodzina, która jest zabezpieczeniem finansowym. Być może w tym miesiącu będziecie kupować dom albo remontować, czy też, moi drodzy, jakieś sprawy rodzinne będziecie załatwiać finansowe. Możecie otrzymać spadek, możecie otrzymać tak naprawdę bardzo dobre finanse. Także tutaj nie macie się czego obawiać, bo będzie tylko lepiej. Wy dużo myślicie o tym, jak to będzie dalej, kochani, ale tutaj będzie szczęśliwy dom, szczęśliwa rodzina i oczywiście zabezpieczenie materialne w postaci nieruchomości, którą otrzymujecie. No dobrze, moi drodzy, albo kupujecie, albo otrzymujecie w spadku. Co w miłości, w uczuciach, kochani? Miłość, uczucia.
No tutaj, moi drodzy, ja bym powiedziała, że w tych uczuciach jest powrót troszeczkę i obawy do tego, co było, tak? Obawiacie się, może być jakieś wyjaśnienie w uczuciach. Też, moi drodzy, tutaj nie róbcie sobie na złość. Tutaj może być też młodsza osoba, to nie musi być partner, partnerka, ale to może być na przykład, co psuje uczucia, młodsza osoba, dziecko, które jest po prostu no, bardzo takie absorbujące i wy staracie się na przykład no, stawać na palcach, żeby dla tych dzieci wszystko było, prawda? I tutaj są same miecze, czyli tak naprawdę i księżyc. Potrzeba komunikacji, nie zamykania się w sobie. Tutaj potrzeba też w tych uczuciach właśnie wyjaśnienia. Obawiacie się być może też, co będzie dalej z waszymi dorosłymi dziećmi uczuciowo, jak one sobie życie ułożą, bo tutaj też jest taki wątek. Tutaj te karty pokazują, że tak naprawdę wy oczekujecie na zmiany, nie tyle może dla siebie, dla swojego partnerstwa czy małżeństwa. Wy oczekujecie zmiany dla syna, dla córki, dla wnuka, dla wnuczki, dla kogoś, tak? Ale jeśli tak naprawdę martwicie się, to nie martwcie się, bo tutaj, moi drodzy, jest bardzo dużo radości i szczęścia w waszym domu. Także się nie martwcie, przychodzą radosne chwile. Mogą być zaręczyny, mogą być jakieś oświadczyny. O tą osobę, którą się martwicie, to się nie martwcie. Szczególnie, moi drodzy, dla was też przychodzi czas w miłości. Nie tylko dla waszych dzieci, tam dorosłych czy wnuków, ale dla was przychodzi czas w miłości wyjaśnienia. Tak, żebyście zobaczyli pewne rzeczy inaczej. Porozmawiali. No dobrze, kochani, co w domu w takim razie? Co w domu u barana w styczniu? Co w domu? Co w domu u barana? Bardzo dynamicznie. Z jednej strony i tu, moi kochani, do domu przychodzą bardzo dobre wiadomości, jakieś zaproszenia, będziecie gdzieś jeździć, będziecie otrzymywać jakieś prezenty. Tutaj będzie Was wspierać osoba młodsza w postaci no, takiej osoby życzliwej. To może być dziecko, wnuk, ktoś będzie Was w tym domu rozweselał, zapraszał gdzieś, robił prezenty.
Tutaj tak naprawdę do domu przyjdą pieniądze z przeszłości, będziecie zbierać owoce swojej pracy i do waszego domu przyjdzie szczęście, bo to jest taki uśmiech losu i szczęście. No i oczywiście bardzo dynamicznie. Tutaj jest też osoba, która wprowadzi ten dynamizm. Możecie to być wy, jeśli jesteście spod znaków ognia, szczególnie barana, czy lwa, czy strzelca. Ale tutaj, moi drodzy, szczególnie baran się pokazuje. Będziecie tak naprawdę wspierać tą swoją rodzinę. Ten dom będzie pełen dynamizmu, niespodzianek i finansów. No dobrze, moi drodzy. Zobaczmy, co w zdrowiu. Same główne aspekty zdrowotnie. Baran. Zdrowie. Tutaj jest troszeczkę brak apetytu, jakaś słabsza odporność, bóle, mogą być bóle głowy, może być też układ moczowo-nerkowy przeciążony, pęcherz moczowy. Tutaj dbajcie o siebie, o dolne części. W zasadzie to tutaj są nogi zagrożone i dolne części właśnie kręgosłupa. Układ moczowo-nerkowy również i głowa, czyli góra i dół. I troszeczkę apatii, brak apetytu, mogą być jakieś drobne zatrucia pokarmowe. Dobrze. I teraz, kochani, niespodzianki, niespodzianki. Niespodzianką będą, moi drodzy, chwile spędzone razem. Może być uczucie jakieś. Niespodzianką dla Was, moi drodzy, tu też, albo dla Waszych dzieci, dla Waszej rodziny. Tutaj ogólnie baran będzie działał tak rodzinnie w tym miesiącu. Wszystko robicie razem, wspólnie. Tutaj są odzyskane jakieś pieniądze, nowe możliwości, ale też będzie czas na jakieś takie przemyślenia i oczywiście wszystko będziecie robić razem. Także miłość i pieniądze, moi drodzy, i rodzina wspólna. Także bardzo dobrze, wspólnie będziecie wszystko organizować. Pięknie. I tutaj zobaczymy sobie 2-3 cele na styczeń dla barana. Jeden cel, drugi cel i trzeci cel. Pierwszym celem tak naprawdę to będzie pomoc, jaką uzyskasz. I to może być pomoc w Twojej karierze zawodowej, ale zarówno i w zdrowiu. Także uzyskanie pomocy w odpowiednim momencie.
Zmiana kariery. Także tutaj albo będzie tak naprawdę większa możliwość zmiany pracy, możecie zmieniać pracę, ale też możecie otrzymywać obfitość, na którą zasłużyliście. Także tutaj w karierze będą różne zmiany i tutaj macie, moi drodzy, kolejny cel dla Was, aby, i to też chodzi o opcje zawodowe i kariery. Rozważ wszystkie możliwości. Tutaj prawdopodobnie baran zmieni pracę, moi drodzy, ale jeśli nie, to otrzyma jakieś dodatkowe finanse, dodatkowe jakieś uposażenie, które tak naprawdę ta pomoc przychodzi właśnie w tych zawodowych sprawach. Także wspaniały horoskop. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam kochani i życzę wspaniałego miesiąca stycznia.